Oddychać. Wolno i spokojnie. Głęboko oddychamy, wszystko będzie dobrze.
Oddychamy, cały czas oddycham.
Będzie pan zadowolony.
Ja będę, ale czy pan będzie zadowolony?
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Teraz nadamy sygnał.
Ur. Ury. Urywki. Urywki z rozrywki.
I teraz już pan może wolniej oddychać. Proszę bardzo. Filip Jaslar.
Dzień dobry, to ja mogę zagrać?
No, skoro pan nalega.
To ja zagram wolno. Dzień dobry, bardzo mi miło być z panem dzisiaj tutaj.
My też się bardzo cieszymy, że pan przyszedł do nas w środę, jak zwykle w środę jest pan z nami tutaj bardzo zadowolony. Proszę, zaczynajmy.
Kawka jakaś trochę inna tam była w tym automacie dzisiaj, wie pan?
To damy na przyspieszone potem.
Szanowny panie Marcinie, w zeszłym tygodniu byłem pod takim wrażeniem naszego pierwszego powakacyjnego spotkania, że zapomniałem się wyrazić. A jeśli pan pozwoli, to wyrażę się teraz. Na swoich barkach czuję ciężar odpowiedzialności, jednak w mym sercu tli się żar wielkiej radości. Wyraziłem się i dziękuję za zaproszenie na kolejny rok. A nasze dzisiejsze spotkanie niech będzie uwerturą do całego sezonu, który przed nami.
To uwertura jest to?
To Carmen, fragment uwertury Carmen, Georgesa Bizeta.
Bardzo ładne, bardzo ładne. Myślę, że będzie przebój.
Uwertura, jak państwo wiedzą, to utwór muzyczny poprzedzający operę. Opera powstała we Włoszech, więc słowo uwertura, co logiczne, pochodzi z francuskiego od ouverture, co znaczy otwarcie. Écoutez, répétez, s'il vous plaît. Ouverture.
Oj.
Encore. Ouverture.
Uwertura.
Très bien. A tak między nami mówiąc, ja też nie znam francuskiego kompletnie. Uwertury pisane były, aby spóźnialscy mogli odnaleźć swoje miejsce na widowni opery, aby w lożach dokończono czy też przerwano konsumpcję i skierowano uwagę na scenę. Dziś nic nie zostało z tamtej tradycji. Jedzenia na salę wnosić nie można, nawet popcornu, a spóźnialscy mogą wejść dopiero po przerwie. A wtedy trudno już się zorientować, kto kogo zdradził, w kim się zakochał i na czym polega mezalians. O! Wie pan, co to było?
Nie, ale mnie poniosło, przepraszam.
Uwertura gwizdana do Wesela Figara Mozarta. Uwertury oparte są na melodiach pojawiających się później w operze. I tu od razu uwaga do państwa, którzy chcą skomponować własną operę. Do pisania uwertury zabieramy się po ukończeniu dzieła zasadniczego. Wybieramy wtedy najlepsze tematy muzyczne, łączymy je razem i opatrujemy tytułem Uwertura do
Czyli takie the best of.
The Best of. Uwertura do The Best of.
No nie wiem, no.
Może taki być tytuł opery. I jeszcze jedna istotna uwaga. W dzisiejszych czasach podczas trwania uwertury nie można wejść do sali opery, ale co gorsza, po zakończonej uwerturze nie można z sali wyjść. Przypuśćmy, że siedzimy w operze i zauważamy, że żadna z melodii uwertury nam się nie podoba. Z radia wiemy, że te melodie będą przewijały się przez cały wieczór. Powinniśmy mieć możliwość opuszczenia sali. Niestety, nie ma takiego zwyczaju. I bardzo dobrze, bo nie ma też takiej możliwości, żeby opera się nie podobała. No, chyba że ktoś przyszedł na Wagnera. No to sorry. Trzeba było czytać afisz. Uwertury występują nie tylko w operze, ale również w pokrewnych gatunkach wokalno-instrumentalnych. W operetce i musicalu.
To też ładne.
To właśnie fragment uwertury do operetki Zemsta nietoperza. To świetne dzieło, które dziś ściąga do sal zwłaszcza nastoletnich melomanów. Wielu młodych ludzi wierzy swoim rodzicom, że Zemsta nietoperza to pierwsza część przygód Batmana, tytuł oryginalny Batman's Revenge. Jeśli ktoś spyta mnie, jaka jest moja ulubiona uwertura, bez zastanowienia wymienię dwie. Uwerturę 1812 Czajkowskiego i uwerturę Egmont Beethovena. Obie uwertury są do niczego. To znaczy nie poprzedzają żadnej opery, bo to uwertury symfoniczne. Ale to temat na inną pogadankę. A w Egmoncie Beethoven odkrył jazz. A kto nie wierzy, niech posłucha. Oh yeah.
Dziękujemy. Filip Jaslar, pierwsze skrzypce grupy Mozarta, a po niemiecku uwertura to uwerturen?
<laughs> Ja nie mam pojęcia.
Ja też nie. Ale nie brnijmy.
A wiem, ale zakończenie wiem jak.
Mhm.
Ausfahrt.
Zaczęło się od tego.